Że w samym rogu działki by była taka docinka tam dwadzieścia centymetrów. I by stał słupek obok słupka, a tu taka wcinka.
Dokładnie, wiem.
A wcześniej majster już zaplanował ten odcinek i podzielił je na dwa równe odcinki.
Tak, nawet fajnie zrobił majster, bo on przyszedł do mnie, się spytał. Powiedział, że jest taka sytuacja, a nie inna. I co robimy? Czy robimy tak, czy tak, czy tak? I jakby ja powiedziałem, i tak do niego powiedziałem, że chcę, żeby było tak, jak on uważa, że powinno być. Liczę na, na jego doświadczenie i zaufałem mu, ale jakby przedstawił mi propozycję. I to jest fachowe, to jest, to jest profesjonalne i fachowe właśnie to, że przyjeżdża ekipa i ona wie, wie, wie o co chodzi, to od razu czuć po prostu w rozmowie, właśnie jak rozstawiają niwelator, jak wszystko skanują. No przez to też się okazało, że mamy działkę szerszą o metr, tak? Tak.
Nie zostawiajcie sobie na koniec ogrodzenia w narożniku małej docinki, ponieważ kolejny słupek to jest kolejne tam czterdzieści pięćdziesiąt złotych, a panel kosztuje pięćdziesiąt złotych, więc lepiej pociąć dwa panele na dwa równe odcinki, żeby to wyglądało estetycznie, oste-, yy, estetycznie, niż wsadzać tutaj dodatkowy słupek, który stoi jeden obok drugiego. To najczęściej popełniany błąd podczas właśnie instalatorów, którzy w jeden dzień robią na gotowo dwieście metrów. Montują jak idzie, kopią na sztycha sześćdziesiąt centymetrów, beton suchy, półmokry, nawet tam wody nie widział i tak naprawdę za tydzień idziemy tam i wyjmujemy słupek z betonu.
O, mikro. Y